Siema, z tej strony Patryk z kanału Podano do Stołu. Dzisiaj mamy dla Was bardzo krótki przepis na placki tortillowe, czyli po prostu na tortille. Co będzie nam potrzebne? Mąka dwieście gram, pół łyżeczki soli, roztopione masło, jedna łyżka i sto mililitrów gorącej wody. Najpierw włączymy wodę z naszym masełkiem. Dodajemy trochę soli do mąki. Wlewamy naszą wodę z masłem. Ja używam do tego miksera, żeby to wstępnie wymieszać. Następnie wysypuję wszystko na blat i zagniatam ciasto. Nie trzeba dosypywać mąki ani nic. Proporcje są idealnie wymierzone. Teraz owijamy ciasto folią i czekamy, aż wystygnie, żebyśmy mogli dalej działać. Jeśli ciasto wystygnie, dzielimy je na cztery części. Będą z tego cztery placki do, do tortilli. Bierzemy jedną z części i staramy się rozwałkować w miarę możliwie w okrągły placek. U mnie to, jak widzicie, <laughs> nie za bardzo wychodzi, ale myślę, że takie placki też mogą być. Teraz rozgrzewamy patelnię. Na rozgrzaną patelnię wrzucamy nasze placki z ciasta i trzymamy na patelni z każdej strony po około czterdzieści do pięćdziesięciu sekund do minuty maksymalnie. Tak prezentują się nasze placki. Przepis jest naprawdę szybki. Takie placki to jest góra dwadzieścia minut roboty, a nie trzeba przepłacać i kupywać zwykłych. Są naprawdę giętkie i przede wszystkim super smakują. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że przepis Wam się podoba. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Do zobaczenia w następnych przepisach. Pa!